Jak się macie, z tej strony oczywiście Kasztan i dzisiaj pokażę wam dziwne tradycje w różnych krajach. Część 11. Zostawcie łapki w górę, subujcie kanał, by nie przegapić kącików na moim kanale. Prześlijcie ten film dalej. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy! W Hiszpanii w restauracji rzucanie chusteczek na podłogę oznacza, że jedzenie ci smakowało. W Belgii podczas Dnia Świętego Mikołaja dzieci zostawiają buty na zewnątrz. W Japonii głośne wydmuchiwanie nosa jest uważane za niegrzeczne. W Brazylii widelec służy jedynie do nakładania jedzenia na łyżkę. W Singapurze podczas chińskiego Nowego Roku ludzie rzucają monety do fontanny, aby przyciągnąć dobrobyt. W Turcji podczas wesela panna młoda nosi monetę w butach na szczęście. W Niderlandach podczas Dnia Króla cały kraj ubiera się na pomarańczowo i świętuje na ulicach. W Kanadzie podczas festiwalu zimowego ludzie budują lodowe zamki i ślizgają się na lodowych zjeżdżalniach. No to by było tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Życzę miłego dnia. Pozdrawiam was. Trzymajcie się. Cześć!